Nie wytrzymam, patrzcie tylko na to. Jakie święta, serio. Jakie ładne te choineczki. dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Pokaż ty się. Jakaś ty ładniutka. Chyba najładniejsza, nie? Z tych wszystkich, no. Action dziewczyny i mały przegląd nowości. To co my dzisiaj święta Bożego Narodzenia robimy? No chyba tak. To czekajcie. Ho, ho, ho. <laughs> Jest tu ktoś, kto ma ochotę na święta Bożego Narodzenia we wrześniu. <laughs> Zapraszam. Okej, lecimy. No nie wytrzymam, serio. Mhm. Jakie ładniutkie. Jeszcze złota i czerwona. Ale co tak skromnie, tylko ten regał? No zobaczymy. Cóż my tutaj mamy jeszcze? pięć pięćdziesiąt dziewięć. Co to? No takie choineczki ozdobne do postawienia, do zawieszenia. Do zawieszenia, tak, tu jest dziurka. Można sobie zawiesić takie. Ewentualnie, co to tutaj? To jest bombka. To jest cukierek. O ja, <laughs> patrzcie. Ale ekstra. I tutaj coś, jakieś puzzle dla dzieciaków. osiem złotych. Nie, to jest cena gnoma. Nie mam ceny. Ale o, takie. Ktoś otwierał, to nie ja, żeby nie było. Jeszcze takie obrazki. Różne są, nie? Trzeba by sobie tutaj przypatrzeć. Dobra, lecimy z kulą, która? Bierzemy ciastka. <laughs> Bierz babo ciastka. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. O. Ile śniegu. Ojejku, ile śniegu. Mega, co? Świeci ta kula? Nie. Ale ekstra. Hmm, czekajcie. Jest i domek. Nie będę wyciągać wszystkich. I tam jeszcze taki domek. I taki. I taki, który najfajniejszy. I domek z lasem. Aha, to jest ten. Okej. cztery czterdzieści dziewięć. Takie ładniutkie. Z różnymi czapami. O, ten jest ładny. Ta. Mega. Chyba najfajniejszy, nie? No. Ewentualnie większe. osiem dziewięćdziesiąt pięć. O, takie. I tam jeszcze reszta towarzystwa. Ładnyś ty na miniaturkę będziesz. Ten w ogóle jakie ma gaciorki z guziczkiem. No dobra.
Są i kobiety, to? Tak. Nie. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Diamentowe, co? Malowanie bożonarodzeniowe. Co to jest? czterdzieści na sześćdziesiąt. Aha, takie obrazki można sobie zakupić. Malować. Ale jak to się robi, ja nie wiem, wiecie? Diamentowe bombki Disneya. trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Aha, zrób to sam, tak? Mhm. Tak. Konik na biegunach. dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Albo jamnik. To, a gdzie ten jamnik? Nie widzę. Czekajcie. Jeszcze taki kolor tego konia. Jak coś. Który ładniejszy? Okej. I kartki bożonarodzeniowe. Po dziesięć sztuk. To, ale ładno. O, tu mamy podgląd. I jeszcze takie różne są, nie? sześć dziewięćdziesiąt pięć po dziesięć sztuk. No, takie. <clears throat> O, te są ładne. Czekajcie. Wszystkie ładne. Ale są jeszcze czerwone. Patrzymy. O, zobacz, babo. O, jakie ładne. Mhm. O, z Mikołajem. Bardzo ładne. Ok, odkładamy i dalej kartki. trzy czterdzieści dziewięć, taka trzy D. Mhm. Są też czerwone. Nie, to jest wszystko to samo. Ta. A ta dwa dwadzieścia dziewięć. Już taka noworoczna. Mhm. I jakieś pudełka. Nie, też kartki bożonarodzeniowe. Najadę na obrazek, żeby było widać. Ale fajnie, co? Fajnie czy nie fajnie w sumie? Ja się jaram, dziewczyny. Chyba mi się chce już świąt, no. siedem dziewięćdziesiąt pięć jeszcze takie. To też są kartki, ta. Jakie wielkie w ogóle. Zobaczymy. O, i to nic nie widać. <laughs> No dobra. Ale ładne. Różne są te kartki, tak wam tylko przejadę tu. Te wybrane. Różne też, tak.
O, takie. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena miazga. Naprawdę. osiem. A to co to jest? Też kartki z życzeniami. Metaliczne. Trzy rodzaje. Ile to jest tych kartek? trzydzieści sztuk. O, dziesięć złotych. Serio? Taki podgląd jak coś. Srebrne i takie pomarańczowe. Dobra, skończyły mi się, skończyła mi się półeczka, idę dalej. W przelocie jakie skarbonki? Którą patrzymy? Nie no, chyba krokodyla, co? Jaki krokodyl? Pokaż ty się. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Trochę by tu drobniaków nawrzucał. Otwierana ta. Jednorożec. Ładna. Jest i kicia. I dobra, idziemy szukać świąt. Matko święta, jakie święta. Tu i tu cała alejka. Nie pokażę, bo ludzi masa. Lecimy. No leć, babo, co pytasz? No dobra. <laughs> Łańcuchy, różne kolory, różne, różne. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i tu jest ile metra? Tu nie widzę. dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Okej. O. Tutaj jakieś drewienka. Nie wiem, to jest ta sama cena? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć? Może, może nie. A nie, tu są te drewienka. cztery dziewięćdziesiąt pięć. Jakieś aniołki, gwiazdki. Też ta sama cena. Czekajcie, bo nie wiem, czy dobrze kręcę. Dobrze. Czubek. <laughs> Babo, tak jak i ty. <laughs> Dobra, wytnę to. <laughs> Wybaczcie, dziewczyny. Baba czasem lubi nawrzucać. <laughs> Czerwona. O. Te białe. Jakieś gwiazdki. Też czubek. Czemu to się gwiazdki? No proszę bardzo. Mhm. Ja bym to szpic nazwała, no ale czubek, niech będzie czubek. <laughs> Okej. Są jeszcze takie ładne kokardki. Nie no, dzisiaj nie przelecimy wszystkich tych dekoracji, ale taki smaczek sobie strzelimy. A co? Działaj, babo, dalej. osiem dziewięćdziesiąt pięć takie. Ewentualnie o, takie. I takie. siedem dziewięćdziesiąt pięć. Ile to jest sztuk? dwadzieścia cztery, średnica dwa i pół centymetra. O. Dwa kolory. To dwa kolory. Polecimy trochę bombkę, nie? dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Może przyjadę. Ile to jest sztuk? piętnaście. Takie większe zestawy. pięćdziesiąt, nie, czterdzieści pięć. I czerwona. No to wszystko co w zeszłym roku, nie? No ale ceny pewnie się zmieniły. pięć pięćdziesiąt dziewięć. Dwa kolory.
cztery czterdzieści dziewięć, średnica cztery centymetry. O, i taki wybór brokatowy. Jaki bałwanek. Siema bałwanek, siema co nowego. Jaki kinolek. <laughs> Ile ty bałwanku? Nie mam ceny. Albo bucik. Czekajcie, muszę się rozłączyć na chwilę. Okej, wybaczcie, już jestem. Takie duże bombki. Plastikowe, wiadomo. osiem dziewięćdziesiąt pięć. A tu jest coś takiego innego. cztery czterdzieści dziewięć. Tam są różne, ale ja nie widzę jakie. Szklane. Ta? Nie, to jest plastik. osiem dziewięćdziesiąt pięć. Bombka X X L. Nie, siedem. Tu jest cena siedem. I takie zestawy dwadzieścia siedem. Dobra, lecimy dalej, chodźcie. Tu jeszcze bombki natrzaskane, ale dobra, może wystarczy, co? Nie wszystko naraz. dziewięć złotych. Nie, dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. O, takie. Mhm. A te duże zestawy jak coś trzydzieści dziewięć. Chyba nie podrożały. sześćdziesiąt sztuk tutaj jest. osiem, trzydzieści pięć. Mhm. I lecę dalej. To gra, co to robi? Stoi i wygląda. Ta. Ta, ta. Nie, gra. Albo świeci. A cena? Nie mam ceny. Tutaj jakie ładne bałwanki. Już wybrane dziewczyny. Ale ładne. cztery czterdzieści dziewięć. cztery czterdzieści dziewięć. Jest i Mikołaj. A różne. Okej. Drewniane choinki, ale ładne. O, tam więcej choinek. Którą jeszcze patrzymy? Taka. Albo biała. Ta biała ładna, nie? No. Mhm. Tutaj takie większe zestawy. czterdzieści dziewięć złotych. Nie wyciągam, bo... Albo może mi się uda. O, takie. Okej. pięć dziewięćdziesiąt pięć na sztuki. To na sztuki. Okej, zerknijmy jak tam lampki, nie? Takie kurtyny. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak to jest z tym metrem? A tu są wymiary. Ja nie widzę, dziewczyny. No, nie podam. I dwadzieścia dziewięć jeszcze takie. Hmm. sto dziewięćdziesiąt dwa L E D. A ile metra? Jejku. sto osiemdziesiąt. Na ile? Na sto pięćdziesiąt. Dobra. osiem dziewięćdziesiąt pięć. Choinka, ewentualnie gwiazdka.
Dobra, dziewczyny, pomału kończymy. trzynaście dziewięćdziesiąt pięć, różne druciki, różne. To jest trzy i pół metra. To. O, takie. A tu jaka fajna gwiazdka. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Domek z piernika, serio. Patrzcie. osiem dziewięćdziesiąt pięć, wszystko już wybrane. No i jakieś choineczki L E D, to podniosę? Nie, bo polecą. To może tak? dwanaście i dwadzieścia cztery ta większa. Ta. Okej. Ładne talerze. osiem czterdzieści dziewięć. Zobaczcie. Srebrne też są. Tak. Podejrzymy jakoś ten srebrny, tak delikatnie, nie? Bo nie mam jak go wyjąć. Fajnie poprzekładane. Już się nic tu nie porysa. No. Jaki patent? Jakie ładne kocyki. osiemdziesiąt cztery złote. Nie, gdzie? Tu jest cena. czterdzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć, sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt. O, takie ładne ciastki. Który fajniejszy? A jeszcze jest zielony. Dobra, już nie wyciągam wszystkich. Hmm? Patrzcie, tam jeszcze dekoracji. Ale baba już idzie. Ta, reszta w kolejnym przeglądzie. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Babo, zamykaj oczy i wychodź. <laughs> Łatwo nie będzie, dziewczyny. No. Ale się postaram. Ta, ta. Jakieś pióra mnie tu jeszcze przyciągły. Co to jest? Girlanda z piór. siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Ja nie lubię piór, ale takie coś innego, nie? Takie pióra na choince, co myślicie? Są mi laski cukrowe, serio. <laughs> A gdzie jest Wincy? Wincy, tam. <laughs> Chodźcie jeszcze na chwilę. O, są. trzy dwadzieścia dziewięć. Ewentualnie takie kolorowe. cztery. Nie, nie cztery. pięć czterdzieści dziewięć. I tam więcej. trzy czterdzieści dziewięć. Dobra, jeszcze chwila, dziewczyny. Zestaw z takim bałwankiem. To jest kubek, tak? Ta pianki, czekolada. O, taki boksik. Jaka cena? Naprawdę. Piernikowy dom trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć.
Ale ładne. No, tam nic nie doczytamy na tyłach to. Dobra, idę. Bo nie wyjdę, nie? Wiadomo. No, już to gadasz chyba z szósty raz. Jaka biżuteria świąteczna. No nie wytrzymam. Nie wyjdę, dziewczyny. O, ile to? pięć siedemdziesiąt pięć. To już wybrane. Mhm. Jakie ładne. No dobra, zamykaj oczy i wychodź. Wychodzę. Cześć.